Każdy z nas w swoim życiu z pewnością ma takie miejsca, przestrzenie, gdzie może nabrać odpoczynku, siły do życia, dostać wiatr w plecy, aby znów mógł pełnić swoje obowiązki jak najlepiej. Ja też mam takie miejsce, a jednym z nich jest właśnie to miejsce, w którym teraz jestem, kaplica na plebanii. Bardzo jestem wdzięczny poprzednikom, którzy właśnie pomyśleli o tym, aby tu, w tym miejscu, w tej przestrzeni, też w tym domu była kaplica. Kiedy przyszedłem tutaj przed 8 laty do Czeskiej Republiki, początki dla mnie były bardzo trudne. Był to czas zmagania, czas umierania dla siebie, uczenia się pokory, ponieważ nie potrafiłem mówić po czesku. Każda czynność, każde jakiekolwiek zajęcie wymagało ode mnie dużo poświęcenia, zaparcia. Musiałem to z pokorą też przyjąć, że są rzeczy w moim życiu, gdzie nie jestem w stanie tego zmienić. I wtedy właśnie gdzieś Pan Jezus przez Ducha Świętego pokazał mi, że to miejsce, kaplica, może być dla mnie wielką pomocą. I bardzo często tu przychodziłem. Przychodziłem po to, aby się wyżalić Jezusowi, aby Mu powiedzieć, że po prostu nie wiem, co ja tutaj robię, że nie mogę się dogadać z ludźmi, że wszystko mnie złości, ponieważ jestem zupełnie w przestrzeni taki nieporadny, a nie wiem, co mam tutaj dalej robić. Nieraz bywało, że się kłóciłem, ale zawsze, jak pamiętam, z tego miejsca wychodziłem umocniony, taki z chęcią do życia, do podejmowania tego trudu, wysiłku znów a znów w moim życiu. Dzisiaj, kiedy czytamy to słowo Jezusa z zaproszeniem przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Każdy z nas może się zapytać, gdzie ja szukam odpoczynku, co jest dla mnie tym odpoczynkiem, gdzie mogę nabrać siły do życia, zregenerować te siły. Czy jest to Jezus? Czy jest to przestrzeń sakralna, kościół, kaplica? Czy może szukam odpoczynku, wytchnienia, umocnienia zupełnie gdzie indziej?
W telewizji, w internecie, w grach komputerowych, może w alkoholu, albo też w innych używkach, które proponuje nam świat. Jezus zaprasza dzisiaj nas znów. Przyjdźcie. Przyjdźcie do mnie. Przyjdźcie, a ja was umocnię. Ja dam wam odpoczynek. Przyjdźcie. I gdyż może jest to dla was trudne, nie rozumiecie temu, co ja czynię. On, pokorny sługa, wie, jak ma dać nam odpoczynek, wie, jak z naszego życia usunąć zmęczenie. Starczy tylko przyjść. Przyjść i oddać Mu to, co mnie męczy w życiu. Starajmy się i chciejmy każdego dnia być posłuszny Jezusowi, ponieważ to On najlepiej wie, co daje nam siłę do życia.